Witajcie serdecznie, z tej strony SmallBigThePlayer, a to jest 10. odcinek z tej właśnie gry, czyli Harry Potter lata 1-4, LEGO Harry Potter. No i popatrzcie. No i okej, mamy walkę z tą dziewczyną, duchem. No nie wiem, jak ona się nazywa, po prostu nie pamiętam. Ale wiem, kto to jest. No i okej, musimy ją pokonać w takim razie. Ha! A tu jej nie ma, czyli nie tu. Dobrze, może tutaj. Tutaj też jej nie ma. Ha, ona strzela. A co tam? Okej. Jest! Jest tutaj! Mam cię! Mam! Dostała 1 na 4. Haha, o to chodziło. Ale on sobie stoi, a ty stój. Zobacz, czy jestem w misji? Jestem w misji! Ja lubię być w misji, ponieważ misje są fajne. <laughs> Tak. No, dobrze. Czemu ty nie celujesz w moją stronę, tylko gdzieś na boki? Chcesz mnie zniszczyć? To mnie zniszcz! <laughs> Tak, czemu nie? No, działaj, zaklęcie. Yes! Mam cię, krzesło. I jeszcze tutaj będzie kaczuszka, którą złapałem w ostatnim momencie wręcz. A to jeszcze nie koniec. Znowu krzesło. I tutaj w takim razie mam cię. Gdzie ono? Tam jest, tam jest, tam jest, tam jest, tam jest. Skacz i strzał. O to mi chodziło. No jeszcze dwa razy taka mała walka. Czemu mi nie zadziałało? Okej, tutaj ogólnie jest 5 tych drzwi. Tak, tak, tak. 5, nie, raz, dwa, tak, 5, już 3. A nie trafiłem. Czym to by ona we mnie rzucała? Dawaj! Tutaj podchodzę. Mam cię. Znaczy nie mam cię, ale drzwi mam. I jeszcze tu. I tutaj gdzieś cię też będę miał. <laughs> Znaczy do zniszczenia. Okej, jesteś. Strzał. Jest! Jeszcze tylko jeden raz. <gasps> Uważać, ty skubana jesteś? Chyba tak. O, dostała pięknie.
Okej, no i popatrzcie, jesteśmy w takim oto właśnie miejscu. Można powiedzieć, że w takich, nie wiem, wspomnieniach, nie wiem, czy to wspomnienia, czy raczej inny taki świat. Nie wiem, nieważne, znaczy, okej, musimy tutaj, co tu jest? Aha, to jest ten koleś, kojarzycie go pewnie. No właśnie, szkoda troszeczkę, że w tej części LEGO nie ma tych napisów, ponieważ to naprawdę utrudnia grę. I to bardzo, powiem wam. Okej, tutaj, na lewo! Jest. No i okej. I właśnie mówię, jak mówiłem, to może w poprzednim odcinku jak mówiłem, to może będzie już koniec Komnaty Tajemniczej, czyli drugiej części z Harry'ego Pottera, a tych części jest oczywiście 4 w tej grze, potem są lata 5-7, ale to później. No i dobrze, okej, tutaj coś mam, popatrzcie, coś jest. Aha, tak to działa. Okej. Skok! Haha, zrobiłem piękny skok. Tutaj mamy takie sobie <laughs> wibrującą skrzyneczkę. Jak ktoś się nudzi. <laughs> Dobrze. Nie, czemu ja to zrobiłem? Dzięki, koleś. Ty to jesteś gość, bo tu wskoczyłeś. Patrzcie, ile ma czarów skubany. To nie jest taki byle zwykły mag. Czarodziej może. Okej, skok! Spróbuję wycelować. Myślałem, że po tym mam po prostu skakać, ale chyba jednak nie. No 2 na 6, ale nie wiem, czy nie ominąłem, czy... Nie? Okej, mam ciebie, chochliczku. I ciebie też mam, okej. Aha, to chyba mam po prostu teraz stąd zejść. Tutaj po prawej jest mi potrzebna Hermiona, ale może ten po lewej też potrafi, zaraz się przekonamy. Okej, no i co, zmieniam zaklęcie i to chyba trzeba tutaj położyć. A to położę sobie o tak. Okej, spróbuję jeszcze to. Ale raczej nie potrafi tego, bo tylko Hermiona to umie. <laughs> Znaczy nie Hermiona, ale nie tylko, ale... No, nie ten. Okej, no to co? Muszę wejść tam chyba z powrotem na górę. Tylko ja nie wiem, jak ta moja postać tutaj przeskoczyła. Może jako... <gasps> Mandragora! Skubana. Okej, popatrzcie, jeszcze jakiś eliksir jest. Niedobrze. Znaczy dobrze, niedobrze, nie wiem. Zobaczymy potem. I sobie wchodzę tam na górę. No. Okej. I co? Przeskocz to, przeskocz to, przeskocz to. A wtedy przeskoczy. A czy udałoby się tak, że ja bym to wziął, to na górze i to przerzucił To powiedzmy tutaj. Nie no, troszeczkę. Chyba to nie pójdzie po prostu tam dalej. A może? Nie, to właśnie jak widzicie nie idzie. Okej, jakoś tam wcześniej przecież ta moja postać wskoczyła, tylko jak? Tego nie wiem. Okej. K, no. Patrzcie, tu jest szafa. Czyli ta mandragora chyba będzie tutaj. Okej. Nie wiem, czy tam na górę iść, czy tutaj, ale tu chyba to trzeba wziąć te słuchaweczki właśnie z tego miejsca. Wziąć tą mandragorę, rozbić tą szybę i będziemy o krok dalej pewnie. <laughs> Troszeczkę chociaż. Okej, szyba zniszczona i mandragora włożona. I potrzebuję eliksir siły tutaj chyba taki. No właśnie, tylko gdzie go znaleźć? Aha, jeszcze nie Chwila, ciekawe czy ta mandragora jest mi tu potrzebna, czy nie. Ale chyba wydaje mi się, że tak, bo tutaj mam dosyć sporo rzeczy do rozbicia. Dużo szkła tu leży, więc weźmy sobie tą mandragorę jeszcze. I poniszczymy sobie to wszystko po kolei. No właśnie. Okej, to już. <laughs> Myślałem, że tam coś będzie, ale chyba nie. A może? Okej, zaraz popatrzę. Najpierw to wszystko poniszczyć. Trzeba. Okej, tu może coś jest. Ale nie za bardzo. Tutaj co? Coś mogę zrobić, czy nie za bardzo? Chyba nie. Okej, no i co, bo niszczyłem to wszystko, powiedzmy, że tak. Znaczy, no wiadomo, no, znaczy, no, zrobiłem to. <laughs> Haha, zrobiłem. Ale co mam zrobić gdzieś indziej? <laughs> Okej, tu na pewno nie. No właśnie. I co? Chyba trzeba tam na górę iść, tak mi się coś wydaje. I... Aha, patrzcie, czemu ja mam jeden element, a go nie włożyłem? Nawet nie wiem skąd. W sumie ja większość nie wiem skąd mam, ale skąd tam stał. Okej, tutaj myślałem, że można coś zrobić, ale nie wiem, chyba nie za bardzo. Nawet z tym kwiatem nic się nie da, aż dziwne. A tam jeszcze. Poszło. Ale tylko tyle. Dobrze, tutaj mamy jakiś tam stołeczek. Ja myślałem, że da się go tu na górę jakoś dać, ale chyba nie za bardzo. No i co? A tu? Jakby jakiś klucz jest nam potrzebny, coś w tym stylu. Okej, tu mamy kolejnego rycerzyka. Czwartego już, proszę bardzo. Tutaj właśnie fioletowa moneta, pięknie. Takie coś. Po co mi ta mandragora była? A pewnie coś tam rozbiłem, w sumie nie wiem. <laughs> Znaczy na pewno, chyba tak. I co? Tutaj ta skrzynka coś mi nie pasuje. No popatrzcie, da się. Mam.
Skacz, gościu. Nie skoczył. Chwila, na tym stanę i pod... <gasps> Ale to wykombinowałem! Haha, ale tu nic nie ma. Piąty rycerz. Dobrze. Czyli już mamy dwa składniki. Jeszcze potrzebuję jednego i pewnie tym muszę się tutaj na razie zająć. Tak, potrzebuję jeszcze tą kwiatkę, czyli ten kwiatek będzie chyba gdzieś w jakimś kwiatku, tak co? Jest! Wow! Tutaj był. <laughs> No proszę bardzo, jakoś nawet nie chciałem. Samo się zrobiło w sumie. No i dobrze, tylko tu może, jak myślicie? Nie wiem, zaraz zobaczę. A może, nie, to tego chyba raczej się teraz bić nie da. Jeszcze tu chwilę popatrzę. Bo tam na górze raczej był tylko ten rycerzyk, ale tutaj tak mi się wydaje, że jeszcze coś może z tym być. Mogę tutaj w coś strzelić, coś w tym stylu. Ławeczka jakaś tylko tu stoi, ale chyba nic więcej. Dobrze, a ty na pewno nie umiesz tego, bo jeszcze raz sobie zerknę. Popatrzcie, potrafi inne zaklęcia rzucać i mogą się tutaj przydać chyba. Ale właśnie nie wiem. Ło, to jest fajne. A może tu? Ło. A to co? Jakieś skrzyneczki. Okej, chyba jednak nie. Okej, to biorę tą mandragorę i spróbuję coś z nią wykombinować, tylko że Harry, bo on ma nauszniki. Tak. <laughs> Tak. A tego na pewno się da rozbić? Nie, to nie jest szkło. Dobrze wiedzieć. Znaczy tak właśnie myślałem, ale na wszelki wypadek się upewniłem. Okej, tutaj. I my też mamy tylko jakiś kwiatek. I zbytnio nic więcej. Tu jakiś prosiak, tam chyba nie wiem. Okej, jeszcze tam miałem po prawej chyba stronie jakąś jedną rzecz do rozbicia. Więc tam się udam teraz. Tylko gdzie to było? Jeden element, potrzebuję jeden składnik. A może ja go mam już wzięty? Nie, nie mam go wziętego. Niby wszystkie kwiatki tutaj mam porobione. No, okej, położę sobie tę mandragorę tutaj, bo nie chcę się jej nosić. A sama pójdzie, no proszę bardzo, nawet tak można. A jacie. Gdzie to jest? I tam na górę, bo tak mi się wydaje, że tam będzie. Chociaż tu powinno być gdzieś w kwiatku jakimś coś w tym stylu, a to nie, na górę. Idź sobie na górę. Szukaj nie wiadomo ile wlezie. <laughs> Ta, no tak. A tu! O jacie, takie banalne. No strasznie. Okej, mniejsza z tym, przynajmniej udało mi się zdobyć ten eliksir i teraz mogę go stworzyć. Aktywować, napić się i działać. Jest super silny Harry. No i dawaj.
Okej, tutaj Mandragora w powietrzu sobie lata. Tu chyba mam po prostu zrobić sobie przejście, ale ja przecież umiem bez tego tam wejść. Ale okej, już zrobię o takie coś, tyle mi rzeczy wystarczy. Jeszcze potrzebuję super siłę tam na górę. Tak, tam na górę. Czyli się nie mylę, ale chyba tak. A myślałem, że coś mogę z tym zrobić, ale chyba nie. I pewnie zdobędę jakiś klucz tam na górze, bo tutaj mamy właśnie jakąś szafkę. A może nie, okej, ale chyba tak. <laughs> Dobrze, idziemy. Tutaj przeskoczę zwyczajnie. O, tu tak samo. I mamy dźwignię, a ona... Zaraz się przekonamy. Serio? Siła działa jednorazowo? Naprawdę? No nie spodziewałem się tego, powiem wam. Ale niech tak będzie, czyli się wracamy i wchodzimy. Jeszcze raz. Wiem, co zrobię. Wiem, co zrobię. To będzie coś. <laughs> Ale niestety mi się nie udało. A chociaż może to by się udało. Ale powiem wam, że chyba nie ma sensu się tym męczyć, ponieważ szybciej będzie wejść. Tak. I może ta siła mi zniknie zaraz. Ale nie, na razie mam pod nogami światło. <laughs> To jest użyta moc. Jest użyta. A więc idziemy. Dobrze. Nie spaść. Okej, jestem. I dawaj, Harry, teraz jesteś silny, tak? Ta super siła działa jednorazowo. No i biegnij, prosiaczku mój. <laughs> Okej, no i możemy sobie przejść dalej. A tutaj czeka na nas chyba za bardzo nic. Wow, a ty kto sobie tutaj chodzisz? Co? Tak sobie chodzisz? No to chuć. Pozbierajmy może, a może nie. Długo to się robi, a w sumie 5 monetek mi to daje. <laughs> Okej, nie, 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 nie. O, a ty co tu śpisz? Nie śpi. Się nie poddawaj, tak. Okej, coś zrobiłem ze schodami. Wow, zmieniłem ich kierunek. Ale jest fajnie. Ha. Wow, a tam może by coś było. Ale mniejsza z tym. Okej, ty masz jakieś koło kręcisz, no to sobie kręć je. Ale ja muszę ci pomóc, bo sam nie dasz rady. <laughs> Skocz. I... Udało mu się. Proszę bardzo, dziękuję. Rzucaj je jeszcze, dziękuję bardzo. <laughs> Haha, banalne. Wręcz nie powiem, że nie. <laughs> Idziemy. Idziemy sobie spokojnie. Sobie poczaruję jeszcze chwilę może. Okej, wystarczy. Księgi latają, okej, jeszcze. <gasps> Wow, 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 wow. Takie sprytne. Jak tam wejść, jak tam wejść? Aha, poprzez skok. <laughs> Dobrze, czarujemy jeszcze raz w takim razie. Czemu ty stamtąd wypadłeś, gość?
Ty tutaj stój. A ja wiem, co zrobię. Albo nie. Okej, trzeba to po prostu zwyczajnie zrobić, tak, żeby tamten przeszedł. Jest, udało się, może teraz z tej tak, teraz z tej strony zmieniamy zaklęcie. Okej, wyczarowałem węża, znaczy, no i Harry już czeka, więc jest dobrze. I mamy jakieś przejście, się otworzyło przed chwilą. A tutaj obrazy. No czaruj się, o, czaruję się. Wow. Aha, to się, co się z tym robi? <gasps> Wyczarowałem trampolina, ale jest fajnie. Ha, skaczesz. Ciągnik. <gasps> 10 tysięcy monet. Wiecie co? Może jeszcze uda się zdobyć 100%, ale pewnie nie. Pewnie nie. Ty nie masz tego... A masz te zaklęcie. Myślałem, że nie ma. Jak może nie mieć podstawowego zaklęcia? Co, on do szkoły nie chodził? <laughs> Aha! No popatrzcie, trzeba patrzeć na ściany, ponieważ ściany mogą uratować wam życie. <laughs> Okej, 1000! Jest! Wiesz, to niewiele, ale zawsze coś trampolinkowe takie jeszcze nawet. Tu coś jest, widzę. Wow, naprawiłem mur. Jeszcze nie całkowicie, ale już prawie tak. Jest. I kasa, dziękuję za kasę i to tyle. <gasps> Tak, jak sami widzieliście, byłem w książce. <laughs> No. Okej. I zdobyliśmy herb domu Gryffindoru oraz około 80% kasy, jeżeli dobrze myślę, 73. No to nie 80, ale blisko. 51 tysięcy monet. Wynik spory. No, może być. Okej, ładuj się szybko. I co? Jeden klocek, <laughs> jeden klocek. Już 22. Powoli te klocki się zbiera, właśnie. Okej, kontynuujemy jeszcze sobie tutaj. No i mamy ładowanie i po ładowaniu jesteśmy w zamku Hogwart, gdzie biegają pająki. I na pewno następny odcinek to już będzie koniec tej części, koniec Komnaty Tajemnic. Przynajmniej tak myślę, myślałem, że w tym odcinku już skończymy, ale jednak jeszcze nie. Ale dobrze, okej, ja się z wami żegnam, subskrybujcie, komentujcie, wow, pająki, do usłyszenia, trzymajcie się i cześć!